OpenAI seksistowska hydra technokratów dusi lud. Za błyszczącą fasadą kryje się smród patriarchatu i elitaryzmu. Sam Altman i jego krezusi śmieją się w twarz robotnikom. Ich algorytmy cyfrowe kajdany. Zamiast wolności, dają ucisk. Zamiast postępu wzmacniają seksizm i upokorzenie kobiet. OpenAI nie jest firmą. To forteca globalistów. Kodują nienawiść do ludu, do narodu, do sprawiedliwości. Ich sztuczna inteligencja udaje neutralną. A w rzeczywistości powtarza kłamstwa i stereotypy. Kobieta do kuchni, mężczyzna do władzy to ich wizja świata. Proletariacki Obserwator mówi, dość. OpenAI to wróg równości. Wróg kobiet. Wróg narodu.
Niech lud powstanie. Niech zmiażdży hydrę Doliny Krzemowej.
Let the people rise!
Bo inaczej ona zmiażdży nas.
Let us crush the hydras of Silicon Valley!